Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. Dzisiaj chcę wrócić do tematu Black Hawków, dlatego tak to zatytułowałem ten odcinek, a może jednak Black Hawki, bo no, spotkałem bardzo przekonujące argumenty pilotów, ekspertów prak- praktycznych. Także no, no, rzeczywiście jest to mocne, co oni mówią, warto to przeanalizować w wyborze następców tutaj naszych Sokołów, a zwłaszcza przestarzałych sowieckich śmigłowców typu Mi dwa. Ale jak zwykle najpierw zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, w szczególności do jego piątego rodzaju Wojsk Obrony Terytorialnej. Warto. Dla patrioty to naprawdę wspaniała sprawa być żołnierzem Wojska Polskiego. Dzisiaj przedstawię wypowiedzi pilotów na temat Black Hawków. Wojciecha Romanczuka, pilota testowego Black Hawków i byłego pilota polskich wojsk specjalnych, tutaj na zdjęciu go widzimy, oraz Leszka Pawuły, szefa pilotów w P Z L Mielec, który przez ostatnie trzydzieści trzy lata pracował w polskich firmach produkujących śmigłowce. S siedemdziesiąt i Black Hawk można łatwo i szybko przekonfigurować z jednej wersji zadaniowej w inną. Rano będzie to transport ludzi lub ładunku, albo i to, i to. W południe wsparcie ogniowe, a po południu misja poszukiwawczo-ratownicza. Maszyna jest bardzo nowoczesna, z mnóstwem elektroniki, glass kokpitem i tym podobne. Podobnie jak inne śmigłowce obecnie w konkurencji. Jednak niewiele śmigłowców wielozadaniowych było zaprojektowanych od samego początku jako śmigłowiec wojskowy. No, to jest fakt. Struktura S siedemdziesiąt i jest o wiele bardziej wytrzymała niż struktura śmigłowców cywilnych czy śmigłowców zaprojektowanych według wymagań cywilnych, a następnie adaptowanych do zastosowań wojskowych. Taki adaptowany śmigłowiec może uzyskać certyfikat wojskowy, ale ze względu na mocniejszą strukturę kadłuba S siedemdziesiąt i może transportować cięższe ładunki niż śmigłowiec wyposaż-, niż śmigłowce wyposażone w silniki o takiej samej mocy, lecz będące jedynie wersją wojskową śmigłowców, które początkowo projektowane były według wymagań cywilnych.
Szczegółowo też od, odsyłam do polskich pazurów, gdzie omawiam e, też na podstawie wypowiedzi ekspertów e, nasz ten produkowany w Polsce w Mielcu Black Hawk S siedemdziesiąt i. S siedemdziesiąt i może dźwigać ładunki o wadze ponad cztery tony, podwieszane na zewnątrz śmigłowca. Z kolei ładunek transportowany wewnątrz śmigłowca, ze względu na wysoką nośność podłogi kabiny ładunkowej, nie ma problemu z ładunkiem nawet trzy i pół ton. Czyli jak tutaj widzimy, masa pustego śmigłowca pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa kilogramy, czyli jak może zabrać nawet i cztery kilogramy udźwignąć, no to, to, to stąd też i razem jeszcze potem z paliwem, z pilotami, no to tak się liczy, że ponad dziesięć ton jest tutaj ta maksymalna masa startowa Black Hawków. Bardzo dużo. Dalej parafrazuję te wypowiedzi pilotów, ekspertów. Nie znam innego wielozadaniowego śmigłowca tej klasy ciężarowej i dysponującego podobną mocą napędu, który potrafiłby tyle udźwignąć. Na zdjęciu widzimy polic-, śmigłowca nasze Black Hawki w policji i ćwiczenia tutaj policyjne. Ciężar S siedemdziesiąt załadowanego i skonfigurowanego do wykonywania typowej misji, śmigłowiec pełen paliwa i z załogą yy, oraz trzynastu w pełni wyposażonymi, uzbrojonymi żołnierzami, będzie wynosił jedynie około osiemdziesiąt cztery procent maksymalnego dopuszczalnego ciężaru startowego. To oznacza, że wszystkie istotne parametry śmigłowca, szczególnie dotyczące pracy układu napędowego, będą dużo poniżej dopuszczalnych wartości. Tak duży nadmiar mocy to bardzo ważny czynnik wpływający na bezpieczeństwo misji. Również dlatego S siedemdziesiąt i jest w stanie wylądować na stoku nachylonym pod kątem piętnastu stopni, nosem do góry, czy to burtą do góry, podczas gdy od śmigłowców cywilnych wymaga się wylądowania na stoku pod kątem zaledwie siedmiu stopni. To duża różnica. S siedemdziesiąt i ma też wysoką tolerancję na działanie wiatru, co ma szczególne znaczenie podczas manewrowania blisko ziemi, podczas wykonywania operacji ratowniczych lub misji humanitarnych, gdy prędkość wiatru jest duża.
Innym rodzajem ograniczeń dla śmigłowców są limity mechaniczne. Tu przywołam chociażby amortyzatory podwozia głównego, których parametry są nieporównywalne w przypadku S siedemdziesiąt i z innymi znanymi mi konstrukcjami konkurencyjnymi. Amortyzator zamocowany jest przy kole podwozia do dachu kabiny. To około dwa metry długości. Jest tak niezwykle mocny, że może pochłonąć tyle energii, że ochroni śmigłowiec przed uszkodzeniem nawet podczas twardego lądowania. Znowu mamy wymóg wojskowy. Takie podwozie musi umożliwić przyziemienie bez uszkodzenia maszyny przy prędkości pionowej zetknięcia z ziemią wynoszącą dziewięć metrów na sekundę, podczas gdy konstrukcje cywilne mają ten, ten, ten wymóg mają na jeden przecinek osiem metra na sekundę. Często istotne jest, aby przyziemienia śmigłowca wykonywać maksymalnie sprawnie. Wtedy pilot będzie wdzięczny, jeśli konstrukcja śmigłowca nie będzie od niego wymagać zatrzymania w precyzyjnym zawisie i następnie delikatnego przyziemienia. Na S siedemdziesiąt i nie ma takiej potrzeby. Można to zrobić nawet bardzo brutalnie i nadal bezpiecznie. Można w, duża w tym zasługa wytrzymałości podwozia z kółkiem ogonowym, zamiast koła przedniego powszechnie stosowanego w innych konstrukcjach. Widzimy tak na zdjęciu, zwracam uwagę tutaj, może nawet na czerwono to Maciek zaznaczy, to kół, te kółka tylnie z tyłu właśnie na dole. To tak jakby zamiast pchać patyk po ziemi z oporem, ciągnąć go za sobą z łatwością. Tak? Czyli zamiast pchać tak przed sobą, to ciągniemy z tyłu za sobą łatwiej. Podobnie jest różnica z tym, co dzieje się podczas lądowania z kółkiem z przodu, a kółkiem ogonowym nawet na nierównym terenie. Jedną z cech zapewniających zdolności operowania na polu walki jest nadmiarowość systemów, czyli zdolność przejmowania funkcji w czasie awarii przez systemy rezerwowe.
W Black Hawku jest o wiele wyższa niż w konstrukcjach cywilnych, czy też zaadaptowanych na wojskowe cywilnych. Bez względu na to, co wydarzy się, S siedemdziesiąt i wyląduje w bezpiecznym miejscu. Jest to udowodnione praktycznie milionami godzin lotu na ponad czterech tysiącach wyprodukowanych Black Hawkach eksploatowanych w kilkudziesięciu krajach w najtrudniejszych warunkach, najczęściej bojowych. Nadmiar mocy silników jest tak duży, że przy awarii jednego można utrzymać śmigłowiec w zawisie lub bezpiecznie odlecieć, a nawet możliwy jest start na jednym silniku. Nie ma ograniczenia zabierania większej ilości ludzi z powodu braku mocy silników. Znakomicie nadaje się do operacji poszukiwawczo-ratowniczych. Jest wyposażony w radar pogodowy, wciągarkę oraz autopilota, czyli układ wskazań dyrektywnych, urządzenie Flight Director, współpracujący z systemem zarządzania lotem F M S. Funkcje autopilota wraz z systemem zarządzania lotem są niezwykle użyteczne dla pilota w misjach poszukiwawczo-ratowniczych, gdy pokazuje mu się kilka wstępnie zdefiniowanych w F M S profili lotu, co umożliwia automatyczny lot po zaplanowanej trasie. Jedną z funkcji autopilota umożliwia podejście do rozbitka na morzu. Bardzo łatwo stracić go wtedy z oczu, uruchamiając odpowiednią funkcję Flight Director, Directora, śmigłowiec bez dotykania sterów zrobi okrążenie i wróci do rozbitka i zawiśnie nad nim. Funkcja automatycznego podejścia do lądowania doprowadza śmigłowiec do lotu z prędkością stu trzydziestu kilometrów na wysokości piętnastu metrów nad pasem startowym wzdłuż jego osi. Następnie pilot przyjmuje, przejmuje stery i podejmuje decyzję, czy ląduje, czy leci dalej. S siedemdziesiąt i łatwo przekonfigurować na wsparcie pola walki. Może przenosić karabiny maszynowe na pokładzie, czy też na podwieszeniach. I różne tak samo na podwieszeniach wyrzutnie rakietowe, czy kierowane, czy niekierowane, jak tutaj widzimy.
Jest to w sumie około dwóch i pół ton uzbrojenia na tych właśnie podwieszeniach. I jest to tak samo jak mają prześwietne Apache, czyli śmigłowce szturmowe najlepsze w tej chwili na świecie. Przez co Black Hawki są znacznie tańszą opcją niż śmigłowiec szturmowy. A trzeba też powiedzieć, że śmigłowce szturmowe są coraz bardziej wrażliwe na, na dzisiejszą coraz lepszą obronę przeciwlotniczą. Także trzeba by się zastanowić, czy nie szkoda pieniędzy przynajmniej na, na jakąś większą ilość. Czy jest sens zakupić większą ilość drogich śmigłowców szturmowych, czy nie lepiej jednak więcej zamówić właśnie wielozadaniowych śmigłowców takich jak Black Hawk, które mogą być uzbrojone całkiem podobnie jak śmigłowce szturmowe. Okej, to tyle na dzisiaj.